Jeżeli chodzi o odświeżanie lakieru samochodu. Bardzo często potrzebny, niezbędny podczas Państwa na Targu Węglowym w Gdańsku. Na konkursie elegancji piętnastego zlotu. Już za kilka chwil konkurs elegancji będą podjeżdżały z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego. Jaka piękna maszyna, moi drodzy. Jesteśmy przed drugą. Oczywiście trwają w gotowości. Organizatorzy będą do Państwa podchodzić i będą mówili, w którym momencie. Kochani, gdzie te brawa? Nie słychać, nic nie słychać. Tysiące godzin pracy. dwieście trzydzieści kabriolet w wersji A, rocznik tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy, również przedwojenny. dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego. Państwo Jacek i